Wielki montaż finansowy z funduszy unijnych dla zrealizowania tego przedsięwzięcia pod względem mistrzostwa świata.
Trasa łagiewnicka została doceniona. Inwestycje Lider Małopolski 2022 roku. Inwestycja, którą miasto zrealizowało i zaczęło od roku 2018, a zakończyło w sierpniu 2022 roku, przyczyniła się do polepszenia komunikacji między dzielnicami. Inwestycja wartości 840 milionów złotych, 3,5 km trasy, prawie 2 km linii tramwajowej, 4 tunele, obiekty inżynierskie, tereny rekreacyjne dla mieszkańców i ścieżki rowerowe. To wszystko znajduje się w zrealizowanej inwestycji. Model finansowy skonstruowany do realizacji tego przedsięwzięcia został doceniony przez kapitułę i otrzymało miasto z tego tytułu również nagrodę.